Nie znajdziesz tu asfaltu, nie znajdziesz tu nawet ulic, przynajmniej nie takich, jakie znasz. Są tylko ścieżki. Kamienne, wąskie, wijące się jak nerwy tego miasta. Dziewięć tysięcy zakrętów i za każdym inna historia. Fez nie udaje nowoczesności. Nie musi. Jest jak księga, której nie przewrócono ostatniej strony, a jej historia pisze się sama. Witamy w Fezie, najprawdziwszym mieście Maroka. Pierwsze wrażenie? Chaos. Fez nie podaje ci ręki na powitanie. On cię testuje. Już od pierwszych kroków w Medynie czujesz się jak bohater opowieści z tysiąca i jednej nocy, ale bez mapy. Wąskie uliczki wydają się identyczne, a każda próba znalezienia drogi kończy się kolejnym zakrętem, kolejnym skrótem, kolejną niespodzianką. Na początku może ci się wydawać, że wszyscy cię obserwują. Sprzedawcy, starcy siedzący na progach domów, dzieci biegnące z plecionymi koszami. Ale to tylko Fez testuje twoją cierpliwość. Jeśli zamiast walczyć z jego chaosem, po prostu się poddasz, zauważysz coś, co umyka wielu turystom. Tutaj wszystko ma swoje tempo. Sprzedawcy w kawiarniach nie gonią za klientem, bo wiedzą, że jeśli herbata jest dobra, ludzie przyjdą sami. Garncarze w warsztatach nie pracują szybko, bo doskonałość wymaga czasu. Gdy zapytasz kogoś o drogę, zamiast wskazówek możesz dostać zaproszenie na miętową herbatę. Nie żeby coś sprzedać, tak po prostu. Fez to miasto, które traktuje cię jak gościa, nie jak turystę. A gdy już myślisz, że znalazłeś w nim jakiś porządek, ono znowu cię zaskakuje. Jest takie miejsce, gdzie Fez pachnie najmocniej, a raczej uderza cię zapachem tak intensywnym, że niektórzy wymiękają. To garbarnia Czoura. Największa i najstarsza w Maroku. Miejsce, gdzie od ponad tysiąca lat farbuje się skóry w dokładnie ten sam sposób. Z góry wygląda jak paleta malarska. Kamienne kadzie wypełnione barwnikami mienią się czerwienią, szafranową, żółcią, intensywnym błękitem. Ale wystarczy stanąć bliżej, by poczuć prawdziwą siłę tego miejsca. I nie chodzi tylko o zapach. Mężczyźni w krótkich spodenkach brodzą po kolana w mieszance wapna, wody i gołębich odchodów. Tak to właśnie one sprawiają, że skóra staje się miękka jak jedwab. Proces ten wymaga siły i wytrzymałości, bo przez cały dzień robotnicy zanurzają ręce w chemicznych kąpielach, przerzucają skórzane płachty i farbują je przy użyciu naturalnych barwników szafranu, maku i indygo. Jeśli masz szczęście, ktoś pokaże ci stare księgi, w których zapisywano receptury barwników. Te sekrety przekazywane są z ojca na syna. I choć turyści oglądają garbarnię z balkonów pobliskich sklepów, prawdziwa magia dzieje się na dole. Pracujący tu ludzie często nigdy nie byli poza Medyną, nigdy nie widzieli oceanów, ani pustyń Maroka. Ich świat to skóra, skóra i skóra.
A jeśli myślisz, że Garbanie to najbardziej niezwykłe miejsce w Fezie, poczekaj, bo to miasto ma jeszcze więcej tajemnic. Jeśli szukasz sprawdzonego, certyfikowanego przewodnika po Fezie, napisz do mnie, podeślę chętnie namiary, bo oszustów w Fezie jest sporo. Fez to miasto pionowe. To co najlepsze jest zawsze gdzieś nad tobą albo pod tobą. Jeśli wejdziesz w niepozorną bramę, możesz nagle znaleźć się w Riadzie, miejscu, które wygląda jak inny świat. Wysokie mury chronią je przed hałasem Medyny, a w środku fontanna, pomarańczowe drzewa i ściany pokryte mozaiką tak skomplikowaną, że jej wzór przypomina perskie dywany. To oaza ciszy, w których zapomina się o chaosie ulic. Ale Fez skrywa nie tylko ogrody i spokojne dziedzińce. To miasto pełne tajemnic. Kiedy spytasz starszego mieszkańca Fezu o Funduk al-Najarin, najpierw się uśmiechnie. To dawny karawanseraj, miejsce, gdzie odpoczywali kupcy wędrujący jedwabnym szlakiem. Dziś to muzeum marokańskiego rzemiosła, w którym można zobaczyć kunszt dawnych mistrzów drewna i metalu. Jeśli jednak zapytasz o ukryte przejścia pod Fezem, reakcja będzie inna. Niektórzy powiedzą, że to tylko legenda. Inni zmienią temat. Mówi się, że pod miastem istnieje sieć podziemnych tuneli łączących meczety i dawne pałace. Część z nich to stare cysterny. Inne przejścia, którymi władcy Fezu mogli uciekać w razie zagrożenia. Gdyby ściany Medyny mogły mówić, opowiedziałyby historię o spiskach, intrygach i sekretach, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. I właśnie to w Fezie jest najpiękniejsze. Nigdy nie wiesz, czy mijana przez ciebie brama skrywa zwykły dom, czy wejście do świata, którego nie znajdziesz w przewodnikach. No i oczywiście nie można zrozumieć Fezu bez smaku. Tu nawet jedzenie jest częścią historii. Na pierwszy rzut oka wydaje się proste. Chleb, kops, wypiekany w piecach, oliwki, ser i miód. Ale spróbuj wejść głębiej w Medynę, a odkryjesz, że kuchnia Fezu to prawdziwa mozaika wpływów berberyjskich, arabskich, andaluzyjskich. Śniadanie? Hmm, msemen. Cienkie warstwowe naleśniki, które najlepiej smakują skropione miodem. Obiad? Pastilla. Jedno z najbardziej zaskakujących dań Maroka. Wygląda jak słodkie ciasto, ale kryje w sobie mięso gołębia, doprawione cynamonem i cukrem pudrem. To pozostałości po kuchni andaluzyjskiej, kiedy Fez był centrum kultury muzułmańskiej w Afryce Północnej. Ale prawdziwy rytuał to herbata. W Maroku nie nalewa się jej byle jak. Najpierw mięta musi nasiąknąć aromatem, potem cukier. I to sporo, bo Marokańczycy lubią, gdy herbata jest słodka jak syrop. A na końcu wysoko uniesiona ręka i cienki strumień herbaty spadający do szklanki, by powstała idealna pianka. Bo herbata bez pianki w Maroku to nie herbata. Jedzenie w Fezie to nie tylko smak. To tradycja przekazywana przez pokolenia. W restauracjach może być dobre, ale prawdziwe cuda dzieją się w domach. Jeśli kiedykolwiek dostaniesz zaproszenie na domowy tadżin, Nie odmawiaj. To nie tylko posiłek, to opowieść o Fezie zamknięta w garnku. Chcesz, żeby za ciebie ogarnąć zwiedzanie w Maroku czy w Fezie? Przewodników, noclegi i kierowcę? Daj znać, z radością na bieżąco się tym zajmiemy. Nie pobieramy za to prowizji, a z radością przyjmiemy tylko i wyłącznie wsparcie i dołączenie do naszych patronów na Patronite. Fez nie istniałby bez ludzi. Możesz podziwiać architekturę, zachwycać się kolorami i smakami, ale prawdziwa dusza miasta tkwi w jego mieszkańcach. To oni są strażnikami tradycji, które przetrwały wieki. Spacerując po Medinie, szybko zauważysz, że tutaj każdy ma swoją rolę. Są piekarze, którzy wypiekają chleb w starych piecach, do których mieszkańcy przynoszą surowe ciasto. Tak, dobrze słyszałeś, by po kilku godzinach odebrać jeszcze ciepłe bochenki. Są rzemieślnicy, którzy nie używają nowoczesnych narzędzi, tylko własnych rąk i wiedzy przekazywanej z ojca na syna. Są herbaciarze, którzy nie śpieszą się, bo dobra herbata wymaga czasu. Ale najbardziej fascynujący są przewodnicy Fezu. I nie mówię o tych, którzy oferują swoje usługi turystom na głównych placach. Mówię o ludziach, którzy znają miasto jak własną kieszeń. Starszy pan, który pokaże ci zaułek, gdzie kiedyś mieszkał wielki poeta. Sprzedawca, który opowie ci historię sklepu istniejącego od czterech pokoleń. Kobieta, która nauczy cię, jak rozpoznać prawdziwe przyprawy od tych podrabianych. Ludzie Fezu są dumni ze swojego miasta. Dla nich to nie tylko miejsce do życia, to dziedzictwo, które trzeba pielęgnować. Gościnność to nie jest pusty frazes, a prawdziwa wartość. Jeśli spotkasz się z ich życzliwością, poczujesz się nie jak turysta, ale jako gość, a to jest ogromna różnica. Jeśli Fez jest labiryntem, to suki są jego sercem. To tutaj miasto tętni życiem, pulsuje dźwiękami i kolorami, a każdy zakręt przynosi nowe zapachy i obrazy. Nie można przejść obojętnie obok stoiska z przyprawami. Stosy kurkumy, szafranu i papryki układają się w małe piramidy, a powietrze przesycone jest aromatem cynamonu, anyżu i suszonej mięty. Wystarczy jedno głębokie wciągnięcie powietrza i nagle jesteś w innym świecie. Dalej wśród warsztatów rzemieślniczych możesz zobaczyć, jak powstają ręcznie robione dywany, biżuteria inkrustowana srebrem, misternie zrobione lampy, które rzucają cienie jak arabeski na ściany domów. Każdy przedmiot ma swoją historię, każdy jest dziełem kogoś, kto poświęcił lata na doskonalenie swojego fachu. Ale suki to nie tylko kupowanie, to sztuka negocjacji. Marokańczycy traktują targowanie jak grę, w której ważny jest spryt, cierpliwość i poczucie humoru, bo to buduje relacje. Jeśli zapytasz o cenę i zgodzisz się od razu, możesz spotkać się z rozczarowaniem, bo właśnie przegapiłeś szansę na świetną zabawę. Najpierw cena z sufitu, potem twoja propozycja, teatralne uniesienie rąk sprzedawcy, kilka minut rozmowy, uśmiechy, a na końcu transakcja, z której obie strony są zadowolone. Na suku trzeba być czujnym, bo choć większość handlarzy jest uczciwa, znajdą się i tacy, którzy chętnie sprzedadzą ci oryginalne berberyjskie antyki prosto Z chińskiej fabryki. Ale jeśli wiesz, czego szukać i jak pytać, możesz trafić na prawdziwe perełki. Ręcznie tkany kilim, stare miedziane naczynie czy skórzaną torbę pachnącą naturalnym barwnikiem. Suki w Fezie nie są zwykłymi targami. To żywe muzea, w których każdy zakątek opowiada historię dawnych karawan, mistrzów rzemiosła i podróżników, którzy przybywali tu od setek lat. A kiedy już znajdziesz swój skarb, warto zrobić przerwę, napić się herbaty i po prostu chłonąć atmosferę tego miejsca, które zmienia się co chwilę, a jednocześnie pozostaje takie samo od stuleci. Jeśli film Ci się podoba, zostaw łapkę w górę i komentarz. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a dla mnie jest ultra ważne. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.